jeden zero dla mecenas Katarzyny Hebdy, obrończyni Sebastia-, oskarżonego Sebastiana M. o spowodowanie wypadku śmiertelnego, w którym na autostradzie A jeden, w którym zginęła młoda rodzina z Myszkowa. Dzisiejsza rozprawa przed Sądem Rejonowym w Piotrkowie Trybunalskim miała być rozpoczęciem procesu dotyczącego młodego przedsiębiorcy Sebastiana M., oskarżonego przez katowicką prokuraturę o spowodowanie tragicznego wypadku na autostradzie A jeden we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niestety, właściwie Sebastian M., oskarżony, może być zadowolony z przebiegu dzisiejszej wokandy, ponieważ jego obrończyni wniosła niespodziewanie o mediację i porozumienie między stronami. Czy do tej pory oskarżony Sebastian M. nie wyrażał żadnej skruchy, a wręcz przeciwnie, twierdził, że nie czuje się winnym spowodowania śmiertelnego wypadku, nie zgadzał się z tezami prokuratury, a swoją postawą udowadniał, że nie zależy mu na naprawie i dobru pokrzywdzonych osób. Przez dwa lata ukrywał się w Dubaju, w maju tego roku został sprowadzony do Polski. Co oznacza dzisiejsza decyzja sądu dla samego oskarżonego? Oskarżony może liczyć na nadzwyczajne złagodzenie wymiaru kary, a grozi mu do ośmiu lat więzienia za spowodowanie wypadku śmiertelnego. Jeśli strony dojdą do porozumienia, jeśli wyznaczony przez sąd mediator pogodzi zarówno stronę pokrzywdzoną, jak i, i oskarżonego, wówczas sprawa będzie miała całkiem inny bieg. Oskarżony bowiem może liczyć, i taka pewnie jest strategia jego obrończyni, na złagodzenie kary, a wręcz natychmiastowe opuszczenie aresztu, no i łagodne potraktowanie przez sąd. Sąd oczywiście zdecyduje, czy ta skrucha po dwóch latach jest skruchą obliczoną li tylko na i skalkulowaną na złagodzenie wymiaru kary, czy też jest to autentyczne, autentyczna skrucha, autentyczne zrozumienie popełnienie swego błędu przez oskarżonego Sebastiana M.
Chciałabym zwrócić uwagę Wysokiego Sądu, nadto nie stoi to w sprzeczności z zasadą ekonomiki procesowej, bowiem mediacje zgodnie z rozporządzeniem nie powinny trwać dłużej niż trzydzieści dni. W związku z powyższym nie odsuwamy tak naprawdę postępowania dowodowego w sposób znaczący w czasie, a ewentualnie pozytywny wynik mediacji mógłby w znacznym stopniu przyczynić się do szybkości procedowania w niniejszej sprawie i sprawności tego procesu. Natomiast nawet jeżeli stronom nie udałoby się pojednać w trakcie mediacji, to nie sposób jest bagatelizować waloru postępowania mediacyjnego dla postępowania karnego właśnie, zwłaszcza w sprawie o tak tragicznych
Proszę sądu, co do wniosku obrony, jak najbardziej, ja już to też sygnalizowałem, jest wola pokrzywdzonych na mediację, jest zgoda na mediację. Ja mam bardzo szeroki zakres umocowania w tej sprawie ze strony osób pokrzywdzonych i ja, ja się zgadzam na mediację. Natomiast kwestie technikalii rozwiązania też i procedowania na dzisiejszym terminie po prostu pozostawiam sądowi do uznania. Jest zgoda na mediację, na skierowanie tej sprawy do mediacji. Niezależny mediator wyznaczony przez sąd powinien spróbować, albo dajmy szansę temu mediatorowi na to, żeby strony wypracowały być może jakieś stanowisko i nie ma na pewno sprzeciwu pokrzywdzonych, więc jest zgoda i możemy tę mediację.
To pozwolę sobie właśnie na jeden element zwrócić uwagę. Otóż, oceniając zasadność skierowania sprawy do mediacji, zawsze należy uwzględnić całokształt okoliczności sprawy, które zasadniczo nie powinny budzić wątpliwości. Zdaniem oskarżyciela publicznego one wątpliwości nie budzą. Natomiast należy się zastanowić, co w sytuacji, w której sprawca kwestionuje zarzucony mu czyn. I dlatego w piśmie, które skierowałem do sądu czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wskazałem, czy sugerowałem zasadność przeprowadzenia dzisiaj przesłuchania oskarżonego, oczywiście, który ma prawo odmówić składania wyjaśnień, odpowiedzi na pytania i jego wyjaśnienia mogą się przecież sprowadzić wyłącznie nawet do tego, że po prostu deklaruje chęć mediacji. Niemniej, Wysoki Sądzie, na obecnym etapie postępowania, w które weszliśmy bezpośrednio po śledztwie, trudno przyjąć, że dotychczasowa postawa oskarżonego wskazywała na celowość mediacji. W związku z czym, Wysoki Sądzie, dla oceny tej zasadności warto byłoby wysłuchać oskarżonego po otwarciu przewodu sądowego.
Tutaj nam się no, skrystalizowała chęć stron no, w tej sprawie no, bardzo yy, No, trudnej, ponieważ no, zginęli ludzie, no więc wartość, no, życie ludzkie jest wartością, życie w ogóle, no, ludzkie w szczególności, ale oczywiście wszystkich organizmów żywych jest wartością no, bezcenną. Więc tutaj, żeby dać Państwu tą możliwość pójścia do mediacji i no, spróbowania usiądnięcia do wspólnego stołu, to ja tu powstrzymam się z procedowaniem w tej sprawie, gdyż wydaje mi się tak po prostu no, najwłaściwiej, ponieważ to daje Państwu na tym etapie wszelkie możliwości prowadzenia rozmów. Oczywiście, żeby też było to jasne, proszę Państwa, mediacja nie zastępuje rozstrzygnięcia sądu. Sprawa wpłynęła do sądu i sąd sprawę rozstrzygnięciem w formie orzeczenia, no, czyli wyroku de facto, zakończy. Tej ugody nie ma, więc nie ma co załączyć. Natomiast niezależnie od wyników mediacji sprawa je, zostaje zakończona rozstrzygnięciem sądowym, czyli wyrokiem. Natomiast oczywiście wynik mediacji jest no, zgodnie z myślą, wolą ustawodawcy, z duchem ustawy i z treścią przepisu jest istotny i brany pod uwagę przy rozstrzygnięciu, ale przede wszystkim, co jest ważniejsze w tej sprawie, jest istotny z punktu widzenia stron, bo tak jak powiedziałam, sąd patrzy wstecz, bo bada zdarzenie historyczne, a mediator patrzy zawsze do przodu i próbuje ludziom ułatwić, bo nie pogodzić ich, bo to ludzie albo, no w tym wypadku państwo mecenasi reprezentujący strony, ale mające umocowania, albo uda się dojść do pojednania w tej niezwykle ciężkiej sprawie, no czego nie pozostaje nic tylko Państwu życzyć, no albo po prostu nie, to się okaże. Natomiast, proszę Państwa, stanowisko moje jest takie, że jeżeli jest wola spróbowania mediacji, to najpierw Państwo powinni wyczerpać tę ścieżkę i ja powinnam to Państwu umożliwić, a potem ewentualnie będziemy, a czy no nie ewentualnie, a potem będziemy dalej procedować, w tym również wniosek pana mecenasa.
Dzięki wnioskowi mecenas Hebdy sąd nie odczytał dzisiaj, pod dzisiaj, podczas dzisiejszej roz, rozprawy aktu oskarżenia, nie wysłuchał też y, Wyjaśnień samego oskarżonego Sebastiana M. To oczywiście dało czas stronom i grę na zwłokę, ponieważ sąd wyznaczył termin mediacji na co najmniej miesięczny, trzydziestodniowy. Odwołane zostały wszystkie na razie październikowe wokandy do czasu, aż strony zajmą swoje zajmą stanowiska i dojdą do ugody bądź nie. Jeśli nie dojdzie do ugody, wtedy normalnie ruszy przewód sądowy.